Piłkarzy gospodarzy dla ekipy zaskoczyć bramkarza. Teraz będzie szansa na poprawkę.
Stracił piłkę Jakub Konkol, ma piłkę na prawej nodze Mateusz, ale świetnie teraz przedryblował Noela Charriera i trafił do pustej bramki. Drugi gol tego zawodnika w tym meczu.
Położył Szwajcara na czterech literach. Mateusz i ma swojego drugiego gola w tym meczu i 14. w tym sezonie. Fantastycznie przetoczył piłkę pod stopą i
Czy uda im się? A jednak odbierają konstruktorzy. Luan jeszcze podwyższa na 3-0, dosłownie sekundy przed końcem pierwszej połowy. Przypieczętowuje wynik pierwszej części tego spotkania Brazylijczyk.
Bramkami czterema to o trochę śmiem wątpić, czuć, a tutaj jeszcze zmiana, pusta bramka, Neme, piękne trafienie, bezczelnie, można powiedzieć po futsalowemu Cristian Neme, ale to była właśnie taka akcja dla niego, kiedy mógł pokazać swoje możliwości.
Korzeniaka. Kucharski, ostry kąt, ależ bramka Kucharskiego! Świetnie uderzył w tej sytuacji Kucharski.
Jest okazja, teraz indywidualna akcja, jest gol! Jest wielka radość, Andre Silva i mamy wyrównanie w tym meczu. No właśnie, bliscy przed momentem byli kilka razy torunianie.